Cześć, chciałem zaprezentować nowy zestaw promocyjny combo, czyli zestaw ciesielski, w skład którego wchodzą trzy maszyny: pilarka HKC 55, wkrętarka, silna wkrętarka TPC 18 oraz szlifierka kątowa AGC 18. Wszystkie maszyny są akumulatorowe i kompatybilne z akumulatorami 18V. Wkrętarka oraz szlifierka kątowa jest w tak zwanej wersji Basic, czyli oprócz samej maszyny mają podstawowe akcesoria, a HKC 55 pilarka ma szybką ładowarkę SCA 16 oraz dwa akumulatory 5.0. Te maszyny świetnie sprawdzą się przy pracach ciesielskich, czyli tak jak sam zestaw wskazuje, do przycinania łat z długości, do wiercenia, do wkręcania wkrętów, czy do przycinania jakichś metalowych elementów typu szpilki, śruby i inne metalowe elementy, które są niezbędne podczas prac ciesielskich. Oczywiście do montażu altan czy tego typu prac wykonywanych w ogrodzie ten zestaw również się sprawdzi, bo daje pełną niezależność, nie potrzebujemy przewodów, tylko wszystkie maszyny są akumulatorowe. A dodatkowo w każdym zestawie jest toolbox, czyli skrzynka narzędziowa, do której możemy umieścić podstawowe narzędzia ręczne potrzebne do pracy, czyli ołówki, miarki, dłuta i tego typu akcesoria. A po zarejestrowaniu pełnego zestawu oraz trzech poszczególnych elektronarzędzi osobno, aby mieć pełną gwarancję All Inclusive i usługę Max 360, dokładamy akumulator 4.0 i ten akumulator po zarejestrowaniu będzie wysłany do użytkownika. Zachęcam do rejestracji w ciągu 30 dni tych elektronarzędzi po to, aby nie stracić wszystkich usług pakietu Festool Service, które oferujemy każdemu użytkownikowi.